Szukasz praktyk, które realnie wpłyną na Twoją przyszłość? Dobrze trafiłeś. Oferujemy staże dla studentów prawa, psychologii, pedagogiki, kryminologii i dziennikarstwa. Z nami zdobędziesz praktyczne umiejętności, poznasz specyfikę pracy w zawodzie i nawiążesz cenne kontakty.
Jesteśmy jedną z największych organizacji pozarządowych w Polsce, która od lat z sukcesem realizuje projekt Wiedza, Edukacja, Resocjalizacja, zapoczątkowany we współpracy z Fundacją PZU. Dzięki nam już ponad 600 studentów z 20 ośrodków akademickich w kraju zdobyło cenne doświadczenie i wiedzę. Teraz praktyki zawodowe możesz odbyć w ramach certyfikowanego udziału w realizacji zadania publicznego Świadomy Obywatel – Prawo do porady, sfinansowanego ze środków budżetu państwa. Każdego miesiąca udzielamy dziesiątek porad i konsultacji, wspierając osoby zmagające się z uzależnieniami, współuzależnieniami, traumą, problemami prawnymi i przemocą domową. Produkujemy spoty i podcasty edukacyjne, wydajemy biuletyn informacyjny i wiadomości Teleinfo Pro Civium. Wspieramy osoby i rodziny stygmatyzowane i wykluczone. Walczymy na rzecz równouprawnienia i bezpieczeństwa kobiet.
Możesz stać się częścią tych działań. Możesz, zdobywając praktykę i doświadczenie, aktywnie pomagać ludziom. U nas zrealizujesz praktyki w wymiarze 120 lub 180 godzin. Wybór należy do Ciebie.
Po pierwsze, jesteśmy doświadczoną i renomowaną organizacją, która działa na obszarze potrzeb społecznych już od ponad 6 lat. Po drugie, już ponad 20 uczelni powierzyło nam edukację praktyczną swoich studentów. Z wieloma z nich łączą nas wieloletnie umowy o współpracy. Po trzecie, współpracujemy z instytucjami rządowymi oraz wieloma organizacjami pozarządowymi. Po czwarte, nasze projekty wspierał Rzecznik Praw Obywatelskich, Polska Policja czy Rzecznik Praw Dziecka. I wreszcie po piąte, praktykanci często wracają do nas po dwa, nawet trzy razy. I co to tak naprawdę znaczy? Super atmosfera, wykwalifikowani specjaliści i dużo praktyki. Wydaje mi się, że chyba wystarczy.
A zatem, szukasz miejsca, gdzie zdobędziesz cenne doświadczenie i realnie wpłyniesz na życie innych? Chcesz zyskać praktyczne umiejętności? Korzystać z nowoczesnych narzędzi do interakcji? A może uzyskać wsparcie ekspertów i choć przez chwilę być na pierwszej linii pracy z beneficjentami? Zapraszamy!